It's gonna be a knockout.
No, samochód troszeczkę jeszcze pachnie nowością, chociaż już został przetarty, ale wreszcie jedziemy, startujemy w rajdzie, rozpoczynamy sezon, jedziemy w rajdzie Tarmac Master w pierwszej rundzie treningowo.
W nowym <laughs> samochodzie i w nowej rajdówce.
Tak jest. Możesz podjechać.
Witamy.
Zupełnie nowy samochód i no, w ramach przygotowań do pierwszego sezonu, do pierwszego rajdu w sezonie, do rajdu świdnickiego, tu się zjawiliśmy, żeby patrzeć na stoper, ale też patrzeć, jak zachowuje się ten samochód, więc to jest cel na ten rajd.
Go! Lewe trzy, dwieście. Lewe dwa plus ciąć za słupkiem, może piach.
Without a doubt, I come back around. Who wanna face me? Bring 'em out, bring 'em out.
Do prawe dno osiemdziesiąt. Lewy krótki przytul. Przechodzi w prawe dno krótki ciąć. Przechodzi w lewe dno.
No super, no można wszędzie jeszcze, jeszcze, ale tak trzeba pojechać, no.
No. Jest bardzo fajnie.
Bardzo udany debiut zupełnie nowego samochodu. Udany, <laughs> dzięki. No widzicie, podoba się samochód. Zaczynamy nowy sezon z zwycięstwem, tak? Wygraliśmy naszą klasę, było też się z kim ścigać. Ciekawa klasa, bo różne samochody tu jechały.
Rewelacja, widzicie po moim uśmiechu, rajd przepiękny. Debiut nowego samochodu naszego sprawdził się w stu procentach, zadowoleni jesteśmy mega. Samochodzik jest, jak ja to mówię, po czesku szpiczkowy, naprawdę bardzo fajny, przyjemny samochód.
Też się obawiałem, że przesiadając się z tak topowego samochodu R pięć nie będę miał przyjemności w nieco słabszym samochodzie mocowym, ale nie, naprawdę dzieje się w niektórych partiach, jest naprawdę zaskakująco szybki i no czasy cieszą, naprawdę cieszą.
Porównywaliśmy czasy do chłopaków z Rally dwa, z Rally cztery i naprawdę bardzo, bardzo fajnie te czasy wypadają. Tym bardziej, że jeszcze na ostatnim odcinku udało się nam wygrać samochodem klasy Rally dwa.
sto prostuj do mety lotna. Okej.
Uuu!
Okay. Przejechany rajdzik pierwszy.
Przejechany bezbłędnie, w ogóle petarda.
Super. Pięknie.
Super.
Hear me now. Can you hear me now?